Kiedy dowiedzieliśmy się, że Mazurskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe poszukuje partnerów do nowej sezonowej akcji dotyczącej zwiększenia bezpieczeństwa na Mazurach, no to jednogłośnie zdecydowaliśmy, że jako Toyota dołączymy. Mamy w tej chwili do czynienia z nowym pomysłem na inteligentną sieć platform, która zdecydowanie zwiększy poziom bezpieczeństwa osób odpoczywających nad mazurskimi jeziorami. I to jest szczytny, wspaniały cel.
Ludzie nie są przygotowani do przemieszczania się po tych akwenach, nie znają, nie znają zasad meteorologii, jakie na przykład chmury potrafią być niebezpieczne dla, dla żeglugi. Kiedy przychodzi sytuacja podbramkowa, ponieważ nie wiedzą, że trzeba uciekać przed cumulonimbusem, zostają zaskoczeni przez warunki atmosferyczne i dochodzi do wypadków.
Ta platforma jakby daje takie poczucie, że ten brzeg jest bliżej nas. Mamy, mamy do czego documować, czego się złapać, ewentualnie da takie mm, poczucie stałego lądu, ponieważ jest duża, można na nią wejść i skorzystać z jej dobrodziejstwa. Na pewno ułatwia pracę. Dyspozytor potrafi szybciej i skuteczniej skierować załogę łodzi ratowniczej do miejsca, w którym są potrzebni.
W tej chwili nikt nie zapisuje, nikt nie, nie zapamiętuje numerów ratunkowych, a najczęściej w stresie zapomina, ale żeby skrócić ten czas, popatrzy na platformę, wie, że sześćset jeden sto sto, numer platformy i jesteśmy jakby w domu, tak? Czyli mówi tylko platforma i jakie zdarzenie.
Platforma ma takie wymiary ze względu na obliczenia, które nam zapewniły jej stabilność do średnich warunków pogodowych na Mazurach. Ta platforma daje stabilne podłoże, podczas którego można przeprowadzić akcję re-, resuscytacyjną, podczas którego można spokojnie oczekiwać na pomoc ratowników.
Jak Państwo widzą, najnowsza odsłona akcji Bezpieczne Mazury to kompletny system komunikujących się ze sobą dwudziestu czterech inteligentnych platform, które dają nam nie tylko informacje o bieżących warunkach pogodowych, nie tylko podgląd obrazu z kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, ale także pozwalają na sprawne przeprowadzenie akcji ratunkowej. Razem z Mazurskim Ochotniczym Pogotowiem Ratunkowym jesteśmy teraz przekonani, że obecna odsłona akcji Bezpieczne Mazury pozwoli nam wszystkim, którzy chcemy tutaj spędzić wakacje, odpoczywać przede wszystkim komfortowo, ale też i bezpiecznie.